Uważam, że po prostu moim zadaniem, że powinienem używać swojej, no, tego, tego forum, które mam, tego audytorium, do tego, żeby pokazywać właśnie co innego, żeby zwracać uwagę na naszą, na, na, na tę architekturę dla codzienności. I właściwie taka jest główna myśl tej książki, że ta architektura dla codzienności powinna powstawać te, tak samo starannie jak ta architektura odświętna. Mnie w ogóle coraz mniej z wiekiem i z doświadczeniem interesuje, jak budynek wygląda. Czy uważam, że to jest ważne, że piękno jest ważne, ale tak naprawdę ważna jest pewna zdrowa struktura. Myślę, że ta książka też nie jest tylko o tym, co nie gra w architekturze, ale właśnie próbuje po pierwsze pokazać ludzi, którzy robią coś ciekawego jako architekci, jako inwestorzy i, i, i też pokazywać jakieś drogi wyjścia z impasu, które niewątpliwie jest. Wiemy, co nas boli. Boli nas i suburbanizacja, boli nas i nędza mieszkaniowa, słaby poziom tej codziennej architektury publicznej, ale pokazuje właśnie, że nie można tylko narzekać, że, się, że, że edukacja, że pieniądze, że przepisy, że w Polsce się nie da, bo właśnie okazuje się, że się da.
Szanowni Państwo, wczoraj Grzegorz Piątek odebrał nagrodę doroczną ministra kultury w dziedzinie architektury. Za chwilę wychodzi jego nowa książka Śmie- Świątynia i śmietnik. To już jest czwarta, piąta?
Piąta albo szósta, zależy jak liczyć.
A za chwilę będę mu zadawał pytania i będziemy rozmawiać o tej książce, więc jeżeli macie Państwo ochotę, zostańcie z nami i obejrzyjcie, bo ta książka jest też o żywych ludziach i o żywej architekturze, co w Twoim przypadku niekoniecznie jest takie oczywiste.
Zgadza się, do tej pory pisałem książki historyczne, które gdzieś wybiegały do współczesności, ale obracałem się w, już w dawno zamkniętych epokach, w życiorysach ludzi, którzy już nie żyją, a tutaj właśnie wyszedłem z tej, z tej swojej z takiej autorskiej sfery komfortu, z grzebania w archiwach, w bibliotekach i spotykałem się z żywymi ludźmi.
Mhm. No to w ogóle jest bardzo ciekawe, bo mm, powiem ci, że ta książka jakby no, kończy się manifestem i ty się opowiadasz za konkretną wizją architektury. E, I ta wizja nie wszystkim się może spodobać, mam wrażenie. To, co jest trochę inna sytuacja, kiedy to opisujesz, jak tam budowano Gdynię albo najpiękniejszym mieście świat, świata, bo wtedy wszyscy czuli się komfortowo, mogli sięgnąć do twojej książki i powiedzieć, no ciekawe, nie wiedziałem, a tutaj mogą się dowiedzieć, że nie robią dobrej architektury.
Tak, ale myślę, że ta książka też nie jest tylko o tym, co nie gra w architekturze, ale właśnie próbuje po pierwsze pokazać ludzi, którzy robią coś ciekawego jako architekci, jako inwestorzy i, i, i też pokazywać jakieś drogi wyjścia z impasu, które niewątpliwie jest.
Mhm.
Wiemy, co nas boli. Boli nas i suburbanizacja, boli nas i nędza mieszkaniowa, słaby poziom tej codziennej architektury publicznej, ale pokazuje właśnie, że nie można tylko narzekać, że, się, że, że edukacja, że pieniądze, że przepisy, że w Polsce się nie da, bo właśnie okazuje się, że się da. Jeśli się inwestor, architekt uprze, to są, są sposoby.
Mhm. Jeśli się inwestor, architekt uprze, ale ty Wiesz, w ogóle twoja książka jest dla mnie fantastycznym przykładem łączenia kropek. Bo jeżeli Państwo sobie tą książkę zakupią i poczytają, to zapewniam Państwa, że wyruszą Państwo w taką podróż mm, trochę gdzie jest i trochę historii, i trochę rodzinnych anegdot, i trochę takich doświadczeń. I mam wrażenie, że ty właśnie przyciągasz tą architekturę do takiego prawdziwego życia, ale dzięki tej całej twojej wiedzy i kontekstowi jakby dajesz czytelnikowi możliwość zrozumienia, dlaczego jest tak, a nie inaczej i w jaki sposób jedno z drugiego wynika, i na co zwrócić uwagę. I to, co jest jakby najciekawsze, szanowni Państwo, że moim zdaniem z tej książki zaczniecie, dzięki tej książce zaczniecie dostrzegać tą architekturę, która Wam się dotychczas wydawała zupełnie czymś oczywistym, albo coś w ogóle nie podchodziło pod architekturę. Słuchaj, to było Twoje zamierzenie, takie trochę połączenie kropek i pokazanie ludziom tego śmietnika i że on jest ważny.
Absolutnie. Ja się od dwudziestu lat, tak policzyłem niedawno, zajmuję profesjonalnie pisaniem o architekturze i od dawna doskwierała mi ta dysproporcja, że my piszemy, ekscytujemy się głównie i dyskutujemy w internecie o gmachach, o, choćby o Muzeum Sztuki Nowoczesnej czy o Pałacu Saskim, o takich widowiskowych inwestycjach, które są miejscami odświętnymi. A ta architektura dla codzienności powstaje trochę mimochodem, e, ona jest często z przetargu, tak właściwie dzieje się sama, albo w ogóle jej nie ma, jak na przykład toalety publiczne, o których piszę, których bardzo brakuje. E, I uważam, że po prostu moim zadaniem, że powinienem używać swojej, no, tego, tego forum, które mam, tego audytorium, do tego, żeby pokazywać właśnie co innego, żeby zwracać uwagę na naszą, na, na, na tę architekturę dla codzienności. I właściwie taka jest główna myśl tej książki, że ta architektura dla codzienności powinna powstawać te, tak samo starannie jak ta architektura odświętna, ba, może nawet staranniej, bo właśnie jest czymś, co wpływa na naszą jakość życia i na to, czy nasze życie jest znośne, czy dobre. I że potrzebuje ona więcej przestrzeni w, w debacie.
Mhm. A słuchaj, ja w tej książce nie widzę złości.
Hmm.
Wiesz, nie widzę takiego zdenerwowania, czy, czy, czy powiedzmy sobie, no bo często jak prowadzę architekturę,
Może dlatego, że poszedłem na terapię <laughs> jakiś czas temu i mi to posłużyło, ale serio.
no wiesz, ale w ostatnich czasach jakby sporo zwracamy uwagę na to, że ta architektura nie idzie w tym kierunku, którym powinna, tak?
Tak.
Jakby Filip Springer, jego Szara Godzina, która była trochę reklamowana jako taki żal do architektów. Dla moim zdaniem była to książka o tym, że można, że też jakby warto budować inaczej.
Mhm.
No i jak sobie pomyślałem o, o twojej publikacji, kiedy mi pierwszy raz powiedziałeś, o czym piszesz, pomyślałem sobie, czy może to będzie jakiś takiego rodzaju wyrzut sumienia, nie? Jakby dla mojego środowisku, ale czytam tą książkę i ja, szanowni Państwo, tej złości tutaj nie czuję.
No, wiesz, tu są krytyczne uwagi, ale ja właśnie uważam, że w ogóle złość jest bardzo tania w naszych czasach. Wiesz, media społecznościowe są tak skonstruowane, żebyśmy się wkurzali. Algorytm lubi, żebyśmy się pokłócili i bardzo często polega nasza debata właśnie na takim pierwszym wyładowaniu gniewu. Nawet bez pełnych informacji, bez przyjrzenia się sprawie.
Ja postanowiłem, że ponieważ piszę książkę, czyli coś, co powstaje dwa trzy lata, co powstaje na spokojnie, to mam taki luksus yy, bacznego przyjrzenia się pewnym miejscom, pewnym projektom, wracania do pewnych miejsc, porozmawiania z kimś parę razy, wniknięcia w sprawę i takiego spokojnego referowania, zastanawiania się, wracania do tego. I chciałbym w ogóle nas zachęcić, żebyśmy w takim tempie też trochę częściej dyskutowali. Uważam, że, że, że w ogóle, no nawet w magazynie architektonicznym, akurat architektura tutaj jest wzorcem, że powstają teksty w prezentacjach w oparciu o wizytę w budynku, rozmowę z architektem i tak dalej, ale mimo wszystko ja sam kiedyś pisałem te teksty i teraz też cały czas pisuję. To jest zwykle jedna wizyta, prawda? A ja piszę o miejscach, które, do których wracam.
Mhm.
Czasami są to miejsca, które jak piszę o osiedlu, na którym się wychowywałem, gdzie, gdzie od trzydziestu czy czterdziestu lat właściwie bywam. Piszę o miastach, które też znam, bo to jest tam Warszawa, głównie Trójmiasto, Łódź i Rybnik. To są miejsca, które, z którymi jakoś rodzinnie czy życiowo jestem związany i właśnie wiele tych miejsc, o których pisałem, znałem zanim tam to coś zostało zbudowane. Miałem szansę się przyjrzeć, jak działa, co się sprawdza i co nie. I, i chciałbym nas zachęcić do takiego właśnie bardziej powolnego spojrzenia, bardziej spokojnego i dodawania architektury też szansy, żeby nie, nie ferować zbyt szybko wyroków. Bo architektura się sprawdza w działaniu dopiero.
No tak, ale wiesz, ale ty w ogóle jakby samo to, że mówisz, chciałem do powolniejszego spojrzenia, a ja mam wrażenie, że trzeba w ogóle zachęcać ludzi do patrzenia.
Do patrzenia, tak.
Jakby w ogóle, bo jakby ta cała dyskusja o Muzeum Sztuki Nowoczesnej, jakby tam ktoś kiedyś napisał, że no tak, wszyscy dyskutujemy o Muzeum Sztuki Nowoczesnej, każdy ma jakąś opinię, szanowni tak. Państwo, pewnie Państwo też, a nie dyskutujemy o tym, jak wygląda nasze osiedle, nie, nie dyskutujemy o tym, jak wygląda nasza droga osiedlowa, że jakby widzimy tą architekturę właśnie w takim obiekcie jak Muzeum Sztuki Nowoczesnej, a nie widzimy tej architektury na naszym osiedlu. I wiesz, i tak zastanawiam się, szukając trochę tej złości, trochę cię prowokując, nie? Bo ta książka się musi sprzedać, nie?
Mhm.
Jak ona jest taka, <laughs> szanowni Państwo, pogodna, już się dobrze czyta i myślę, że każdy, nawet nie fan architektury, odnajdzie w tym jakby coś dla siebie, bo tam jest trochę anegdot i trochę historii. Właśnie to łączenie kropek jest korzyścią, ale może się okazać, że wszyscy pomyślą sobie, no tak, za, za luźno, nie?
Za miło. <laughs>
W czasach jakby social mediów, w czasach polaryzacji, ty wychodzisz z czymś i mówisz, pomyślcie, no spokojnie, zorientujcie się, sięgnijcie pamięcią, sięgnijcie do swoich wspomnień, zobaczcie, jak ta architektura była w waszym życiu. Nie za, nie za łagodnie traktujesz świat architektury?
No, nie uważam, że to jest uczciwa postawa, żeby właśnie czemuś się przyglądać w, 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 długim, w długiej perspektywie czasu i też, żeby do, dotrzeć do ludzi, którzy robią coś fajnego. Dlatego pokazuję tam i X Y Studio, które robi tę architekturę oświatową na poziomie, też z przetargu bardzo często, prawda? Dlatego pokazuję samorządowców, którym się chce w Rybniku czy w Sopocie. Dlatego pokazuję toalety publiczne warszawskie, które są dość kontrowersyjne, ale uważam, że są bardzo ciekawym projektem, prototypem. I sam, sam, sam zamiar przez samorząd odbudowania tej sieci toalet publicznych jest czymś chwalebnym.
Ja uważam, że po prostu musimy pójść krok dalej, że nie wystarczy się wkurzyć, oczywiście to jest też potrzebne, żeby się wyładować, ale potem jest ten moment, kiedy trzeba usiąść i zastanowić się, co dalej, z czego brać przykład, z kim warto rozmawiać, a z kim nie, kogo warto słuchać. I, i po to jest właśnie ta książka, żeby z, te, z takiej potrzeby wyjścia z impasu. W ogóle żyjemy w takim momencie historycznym, kiedy nas bardzo dużo rzeczy yy, martwi, prawda? Mamy takie jakieś widmo, widmo wojny wiszące nad nami, mamy ludobójstwo w Gazie, ludobójstwo w, mamy wojnę w Ukrainie, mamy od czasu kowida właściwie jesteśmy w takim czasie ciągłego pobudzenia, yy, zagrożenia, niepewności i uważam, że jednak ja przynajmniej, każdy z Państwa ma jedno życie, musimy je przeżyć jak najlepiej i zastanawiać się, jak ten swój kawałeczek rzeczywistości jak najlepiej zagospodarować.
To prawda.
I architektura ma tutaj kolosalną rolę do odegrania i my też jako odbiorcy, nawet nie tylko jako praktykujący architekci, ale ludzie, którzy uczestniczymy w tej debacie, którzy mamy wpływ na na przykład też jakiś na samorząd lokalny, możemy pójść się zwierzyć swoim radnym, naciskać, pisać petycje i tak dalej. Potrzebujemy takich drogowskazów, żeby nie poprzestać tylko na złości, na nie, na, na negacji, tylko móc choćby nawet nie proponować, ale umieć świadomie wybierać z tego, co nam życie podsuwa.
Ale to uważasz, że wciąż mamy czas, żeby sobie tak na spokojnie usiąść i pogadać, dostrzec. Wiesz, no bo niektórzy mówią, że sorry, kryzys klimatyczny, zaraz wszystko zmiecie i możemy, nie mamy czasu, możemy już, powinniśmy głośno powiedzieć nie, się zbuntować, bo te zmiany zaszły tak daleko, że to już nie ma czasu, żeby usiąść z kimś, pogadać i powiedzieć, zastanów się, zobacz, przypomnij, pomyśl, dostrzeż.
Mhm. Niewątpliwie choćby takie właśnie sprawy jak katastrofa klimatyczna to są sprawy pilne, to są sprawy palące i ja myślę, że protest, cały czas myślę, że to się nie wyklucza. Protestować się, wkurzać się warto. I, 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 i mnie też, te, też często mnie dotyka taka frustracja, prawda, że pewne rzeczy są oczywiste, dowiedzione przez naukę, że my się tutaj gotujemy powoli, a, a polityka sobie właściwie, jakaś dezinformacja się odbywa. Um, ale też ważne jest, żeby czuć, yy, właśnie żeby nie skończyć na gniewie, tylko poczuć jakąś yy, sprawczość, że, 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 że możemy w pewnym kierunku rzeczy choćby małym paluszkiem popychać.
Mhm. Mhm. No ja też jakby czasami szukam takich sposobów na to, żeby się nie denerwować, ale żeby zwracać uwagę. I ostatnio wrzuciłem na swoje social media zdjęcie z takiego osiedla Willowa, Bluszczowa, Bluszczowe Wille. To jest na ulicy Zdziarskiej w Warszawie, półtora kilometra od najbliższego przystanku autobusowego. Droga prowadzi do tego osiedla, jest nieoświetlona. I kiedy wrzuciłem ten, te, to zdjęcie z takim trochę podpisem, że ciekawe, jakie wspomnienia mają dzieci z weekendu, ciekawe, co robiły, no bo tam przecież to jest takie łanowe osiedle, droga łącząca te domy jest zapełniona samochodami.
Jakby ludzie zaczęli mówić, ale o co ci chodzi? Nie? W sensie w ogóle po co, po co ty to wrzucasz? Po pierwsze oczerniasz tych ludzi, a po drugie zaczęli ci ludzie się do mnie odzywać, mówić, ja tam mieszkam, jestem szczęśliwa, jestem szczęśliwy i ja się zastanawiam, ale jak to w ogóle możliwe, że ty jesteś szczęśliwy na osiedlu, do którego trzeba dojeżdżać godzinę dziennie do pracy przynajmniej.
Mhm.
Jak ty jesteś szczęśliwy, kiedy jesteś uzależniony od samochodu i, i tak naprawdę bez tego samochodu nie, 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 nie można funkcjonować. Jak ty możesz być szczęśliwy w przestrzeni, która absolutnie nie sprzyja nawiązywaniu relacji albo uczy, że ta przestrzeń właśnie nie jest twoja, nie możesz czuć się w niej bezpiecznie, bo ciągle trzeba się patrzeć. Zastanawiam się, bo czytając twoją książkę sobie myślałem, no tak, no w sensie jest jakaś przyczyna, jest jakiś skutek, właśnie to łączenie kropek. Ale jakbyś, czy ty umiesz na przykład powiedzieć, jak, jak w ogóle rozmawiać z ludźmi, którzy nie znają lepszej architektury albo nie mają z czym jej porównać? No bo to jedyne, co widzą, to albo osiedle, blokowisko, w którym nie da się żyć, albo coś, na co ich nie stać. W związku z tym myślą sobie, a to już pomieszkam bliżej natury, niech będzie, przynajmniej będę miał las.
Dlatego myślę, że warto podsuwać te różne, te różne wzorce. Ja też nie, nie, nie jestem zdania, że jest tylko jeden obowiązujący wzorzec.
Mhm.
Są bardzo różne style życia, różne potrzeby, one też się zmieniają z wiekiem, wraz z sytuacją rodzinną, z sytuacją człowieka. I chodzi o to, żeby, te palet, żeby była ta paleta. I myślę, że, że nieszczęście tej suburbanizacji polega na tym, że ona właśnie często kupno tego domku czy tego mieszkania gdzieś na rubieżach miasta czy na wsi nie jest wyborem tak naprawdę. Bo wybiera się właściwie spośród tego samego.
Mhm. No tak, ale wybór, wiesz, wybór zaczyna się trochę wcześniej, nie?
Czyli jest tylko taka oferta.
Wybór zaczyna się, kiedy myślisz sobie, hej, lokalne władze, czy jakby ten, zacznijcie myśleć o polityce mieszkaniowej, zacznijcie dbać o to, żebyśmy nie musieli być skazani na wybór pomiędzy złym a złym, nie?
Mhm. Mhm. I dlatego właśnie pokazuję te samorządy, tylko dwa, Sopot i Rybnik, które coś ciekawego robią w dziedzinie tej polityki mieszkaniowej, które spostrzegły się, że, że im miasta się wyludniają, że to jest niekorzystne i ze względów ekologicznych, i ze względów podatkowych, bo po prostu tracą mieszkańców, że, że te miasta zostają z infrastrukturą, której nie ma kim, której nie ma komu używać, i zaczęły budować mieszkania.
Mhm.
I, i, i jest więcej takich samorządów. I, i, i to są znowu takie przykłady, które warto e, wskazywać. Ja walczę z takim po, poczuciem, bo mamy tak zakodowane, że w Polsce, że mieszkanie komunalne to jest mieszkanie socjalne, prawda?
To prawda.
I że to jest e, patologia, która się pasie na podatkach uczciwych obywateli.
Tak samo jak mamy przekonanie, że ulica służy do poruszania się samochodem, nie?
Głównie do poruszania się samochodem i do parkowania. I po prostu trzeba pokazywać, że są różne opcje i uruchamiać wyobraźnię i, i nas jako użytkowników tych przestrzeni, i jako obywateli, którzy mogą naciskać, i tych lokalnych polityków, żeby właśnie nie dało się wmówić nam, że jest tylko jedna obowiązująca wersja życia, jedna obowiązująca wersja architektury. Ja też walczę w tej książce z takim z terrorem jednego wzorca estetycznego. Mnie w ogóle coraz mniej z wiekiem i z doświadczeniem interesuje, jak budynek wygląda. Czy uważam, że to jest ważne, że piękno jest ważne, ale tak naprawdę ważna jest pewna zdrowa struktura.
i pewien pomysł funkcjonalny, dostępność, wygoda, ergonomia, to, czy my się w tym budynku czujemy zaproszeni, czy nie, czy możemy się dobrze zorientować i tak dalej, i tak dalej. A piękno jest czymś bardzo relatywnym, też co się zmienia w czasie, zmieniają się mody.
No, rozmawialiśmy o tym kiedyś w podcaście, prawda, że jakby czas to trochę na tą nową estetykę i nowe, nowe wzorce, ale czytając swoją książkę, jakby ty trochę, trochę tak jakby tutaj dla profesjonalistów czy dla osób, no jest tam takich kilka smaczków, jak się bawisz między różnymi cytatami z Le Corbusiera, z jakby tym napięciem pomiędzy budownictwem, sztuką, architekturą.
Tak.
Tutaj się Skibniewska pojawia, tu Brukalska, nie? Jakby wszystko tutaj ma ten taki też trochę intelektualny powab, więc zastanawiam się, kiedy myślisz o swoim czytelniku, to jest tak, że ty kierujesz tą książkę na przykład do mnie i do czytelników Architektury Murator, czy na przykład chcesz dotrzeć do takiego Jana Kowalskiego czy Janiny Kowalskiej z myślą, poczytaj w święta, zacznij ich dostrzegać, myślisz, jak ty to widzisz tego swojego czytelnika? Co ty chcesz w ogóle tutaj zmienić?
Ja zawsze sobie swoją publiczność wyobrażałem szerzej niż tylko ludzie, którzy się na co dzień interesują architekturą i e, czy śledzą tę taką debatę, czy na pewno szerzej niż architekci sami, e, bo uważam, że to jest temat, który nas wszystkich dotyczy, że, że w przeciwieństwie do muzyki, którą można wyłączyć, nie słuchać, sztuki wizualnych, można po prostu nie chodzić do galerii, ta architektura właśnie nawet jak, jeśli my się nią nie interesujemy, to ona się nami interesuje, nasze życie wpływa. I tak naprawdę każdy może mieć, każdy ma jakieś zdanie, jak tak dobrze poskrobać, zwłaszcza w kwestii architektury mieszkaniowej. Każdy się urządza, każdy kupuje, każdy wynajmuje, każdy się gdzieś zagnieżdża. I mm, absolutnie tak staram się pisać, żeby właśnie te książki były, przynosiły coś świeżego i na poziomie fachowym, ale też, żeby pewne bardzo podstawowe kwestie, y, tych kwestii podstawowych dotykać i w sposób przystępny. Nawet teraz sobie, ja, ja sobie, <laughs> nawet to może brzmi trochę żenująco, ale założyłem sobie, żeby pisać coraz krótsze książki, bo
W sensie, żeby mieć więcej czytelników, czy żeby dać im więcej przyjemności czytania?
żeby one miały tyle, ile trzeba, że, że ja nie muszę wyczerpać tematu, nie muszę przedstawić kilkudziesięciu przykładów, żeby przekonać, że ważniejsze jest, żeby wyłożyć ten swój pogląd, zilustrować w jakiś taki sposób interesujący i skończyć.
Mhm.
I dlatego tu jest tylko parę miast na przykład. To nie, to nie jest leksykon architektury polskiej dwudziestego pierwszego wieku.
To prawda, mam wrażenie, że ty bardzo tak spontanicznie sobie wybierasz te wątki. Dla mas, dla nas, dla dostępności, dla starych.
Ale tu jest łącznik, bo, bo ja sobie, to też było, to było dla mnie duże wyzwanie podczas pisania, jak dobrać te przykłady, bo rzeczywiście kiedy się pisze o współczesności, do tej pory pisałem o historii, to ten temat cały czas się rozkrzacza, ucieka do przodu, są, pojawiają się nowe historie, nowe przykłady.
No jest, oczywiście, tak. Mhm.
I w pewnym momencie zdałem sobie sprawę, że ja się czuję najbardziej wiarygodnie i bezpiecznie właśnie kiedy piszę o tych miejscach i miastach, które znam z życia. W ogóle dlatego się, podtytuł to jest Architektura dla życia, pierwotny był Architektura dla życia codziennego, bo sobie zdałem sprawę, że to jest dla życia też mojego, w sensie to są, to są przykłady z mojego życia.
Mhm. Mhm.
I stwierdziłem, że mam prawo też zawęzić do tych, do tych miast, do tych przykładów, bo też wtedy czuję się najbardziej wiarygodnie, że jakoś się tak doskrobałem bliżej dna, właśnie poznałem te miejsca, W różnych momentach te budynki, kiedy były nowe, stare i tak dalej. I takim, dla mnie takim momentem, kiedy żarówka się zapaliła, to było, kiedy skończyłem już prawie rozdział o fabrykach domów w P R L u, o Wielkiej Płycie i tak sobie pomyślałem, dobrze by było, żebym ja znalazł taką rodzinę, która dostała mieszkanie w Wielkiej Płycie pod koniec lat siedemdziesiątych, w szczycie tego budownictwa i żeby mi tak opowiedzieli, jak się mieszkało. I wtedy tak nagle, zaraz, moi rodzice w siedemdziesiątym ósmym roku dostali mieszkanie w Wielkiej Płycie. Ja mieszkałem w tej Wielkiej Płycie całe dzieciństwo i zrobiłem rozmowę z moimi rodzicami i z siostrą. I przeplotłem wiedzę książkową o tym osiedlu, które jest zupełnie niepozorne. Osiedle Górczewska w Warszawie, w ogóle nie ma literatury żadnej, z naszymi życiowymi doświadczeniami. I
Wiesz, no, ale to jest rzeczywiście takie projektowanie trochę, e, ostatnio się dużo jakby nad tym pracuję, żeby zastanowić się, jakie wspomnienia będą miały nasze dzieci z miejsc, w których mieszkamy, bo ja pamiętam wspomnienia, które towarzyszyły mi z zabaw na ulicy z sąsiadami, z innymi dzieciakami, że zawsze było jakieś miejsce, gdzie ja mogę pójść i kogoś spotkam. Um, I mam wrażenie, że dzisiaj trochę jakby sytuacja wygląda raz inaczej, bo dzieci są mniej obecne w przestrzeni publicznej, a dwa ta przestrzeń, tak, a bardziej ta przestrzeń publiczna też jakby nie sprzyja tego typu aktywnościom.
bardziej strzeżone.
Um, I to jakby to, to wspomnieniowość w tym wszystkim jest bardzo cenna i bardzo tak się właśnie dzięki temu przyjemnie to czyta. Ale poczekaj, ym, bo mam wrażenie, że tu jest trochę taki y, zwrot w kierunku ludowości.
Mhm.
Trochę wiesz, po Kacprze Pobłockim, po Leszczyńskim, po Chłopkach e, pojawia się Grzegorz Piątek i mówi, mm, to teraz ja wam pokażę tą architekturę dla mas, a nie tą dla elit.
Absolutnie tak. To, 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 to był mój cel i myślę, że po tym, co się wydarzyło w pisaniu historii właśnie w tym zwrocie ludowym, po, po, po chłopkach, po chamstwie, po ludowej historii Polski i dziesiątka już właściwie teraz innych książek, coraz trudniej jest mi pisać właśnie o tej architekturze prestiżowej albo na, na niej się głównie skupiać.
Mhm.
To nie jest jakiś taki rewanż czy coś, ale taka potrzeba wyrównania proporcji.
Mhm.
Ale też mam wrażenie, że kiedy skupiamy się na tej architekturze prestiżowej, to coś ważnego przegapiamy. To znaczy ta architektura codzienna wtedy jest załatwiana trochę poza naszą świadomością, wiedzą. To się tak dzieje samo. I, i, i dlatego też chciałbym do tego zachęcić, żeby Państwo się swojemu otoczeniu właśnie przyglądali z taką samą wnikliwością, jaką czasami się można zabytkom na wycieczce czy na wakacjach przyglądać.
Mhm. Mhm.
Bo to nas uczy po prostu, jak ten świat działa, jak można go dalej zmieniać, co od czego zależy. I, i to jest chyba bardziej, mm, po prostu bardziej konstruktywne niż zachwycanie się kolejną ikoną czy kolejnym zabytkiem z przeszłości, takim właśnie katedrą albo muzeum, albo wieżowcem.
Mhm. Mhm. A myślisz, że może inaczej, jakie odpowiedzi spodziewasz się ze strony na przykład środowiska architektów, którzy czytają twoją książkę? Bardziej polemicznego, czy na przykład wszyscy powiedzą, co byłoby chyba najgorzej, że tak, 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 Grzegorz ma rację, nie? W sensie pokiwamy sobie głowami i, i pogrążymy się w wspomnieniach i o przyszłości i w ogóle i tak dalej.
Wiesz dlaczego?
Myślisz, że spotka, przyjdzie ktoś i powie, Grzegorz absolutnie pomylił porządki. Budownictwo to nie architektura, nie każdy budynek jest architekturą. Musimy się trzymać, szanowni państwo, pewnego kanonu. Myślisz, że pojawi się taka sytuacja?
Myślę, że nie.
A moim zdaniem powinna.
Myślę, że, myślę, że, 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 że trudno się odzwyczaić od tego właśnie myślenia, że w pierwszej kolejności myślimy o tej architekturze wielkiej i prestiżowej. Trudno też powstrzymać pewną taką próżność, która towarzyszy yy, chyba i architektom, i inwestorom, którzy chcą po sobie zostawić coś wielkiego, coś, czego nikt na pewno nie przegapi i nie zapomni. Ale ja chcę przekonać właśnie do tego, właśnie pokazując też tych architektów i architektki, którzy robią coś innego, te spełniają się w wielkiej, w drobnej skali, że to może być źródło ogromnej satysfakcji. Jak ja właśnie, jeśli mówimy właśnie o narzekaniu i nienarzekaniu i byciu niepoprzestaniu narzekaniu, na przykład mnie rozmowa z Filipem Domaszczyńskim i z e, Dorotą Sibińską z, z, z X Y, <laughs> co za nazwa, X Y Studio, e, samo doświadczenie tej rozmowy z nimi, usiądnięcie w tej pracowni, pasja, z którą oni o tym opowiadają, mnie to tak naładowało, że mam wrażenie, mam, mam, mam nadzieję, że to też przez, przez ten rozdział właśnie przenika.
X Y Studio. Mhm. Tak, widać to.
Ja wychodziłem z tej pracowni uskrzydlony, przyzwyczajony do tego, że często rozmowy z architektami polegają na narzekaniu, na mówieniu, co nie wyszło, jak miało być, a jak nie jest i że się nic nie da, bo to... I, i nie dziwię się, że niektórzy tak mówią oczywiście. E, ja, wysz, ja wyszedłem po prostu naładowany, uskrzydlony, jak ten Pegas na okładce.
No wiesz, bo często ta, ta op- Ale wiesz, często tak jakby ta rozmowa, czy też jakby te bardzo ciekawe projekty z dopilnowaniem detalu, ale nie w sensie sztuki, tylko właśnie dostępności i tak dalej, kosztują architektów mnóstwo nerwów i frustracji. I właśnie zastanawiam się, jak czytamy tą książkę, jak Państwo przeczytacie tą książkę, zwracam się do architektów i architektek, to myślę, że najgorzej, co mogłoby się wydarzyć, to takie trochę właśnie poklepanie cię po plecach, powiedzenie, świetna książka, Grzegorzu, świetnie, że to dostrzegłeś.
Ale świata nie zmienisz.
Al-, albo, albo w ogóle powiedzenie sobie, ale wiesz, wiesz jak jest, nie?
<laughs> Wiesz, jak jest.
Jakby to jest trudny rynek, no my też musimy żyć, też mamy swoje ego i tak dalej.
Tak.
Przecież nie, no są osoby w tym świecie architektury, którzy myślą zupełnie inaczej i zachęcam Państwa, jeżeli myślicie inaczej, przeczytajcie tą książkę i powiedzcie to, tak? Bo najgorzej, co mogłoby się zdarzyć, że, że po prostu przejdziemy nad tym do porządku dziennego, a o tej architekturze codziennej też musimy dyskutować, bo to nie jest tak, że, że ona, mm, wystarczy ją tam pomyśleć, dostrzec, a potem trzeba projektować, trzeba się zabrać za ulicę, za tą zieleń, za te place, za te osiedla i nie ma potem wymówek, że wiecie, inwestor, że działka, że zagospodarowanie przestrzenne. Więc zastanawiam się, jaka będzie tutaj opowieść, ale tego się dowiemy już niedługo, bo książka wychodzi na rynek, y, praktycznie już. Y, pierwsze spotkania promocyjne zaraz na początku listopada. My też się będziemy widzieć w połowie listopada w Warszawie. I chciałbym tylko na koniec, bo ja Cię tutaj tak chwalę, to może się trochę zrewanżujemy, bo ja widzę, czytając tą książkę, że Ty czytasz architekturę murator. <laughs>
Czytam, na pewno, wiesz, to jest taka kronika, yy, naprawdę lektura architektury murator mi pozwala trzymać rękę na pulsie tego, co się w polskiej architekturze dzieje i też wy, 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 wyławiacie, prawda?
Mhm. Mhm. Mhm.
Wyławiacie te zjawiska, te debaty i cieszę się też, że jest ostatnio więcej tej debaty, tej publicystyki w architekturze, bo to jak dowodzi też ta książka, dla mnie architektura się nie kończy właśnie tylko na pięknie, na formie, ale to życie jest dla mnie najważniejsze i to, że, czy ona jest dobrą strukturą dla, dla życia.
Mhm. Mhm. To prawda. Szanowni Państwo, Grzegorz Piątek, Świątynia i śmietnik, czyli architektura dla życia. Polecam, tym bardziej, że za chwilę będziemy ogłaszać jakby wyniki konkursu Życie w architekturze.
I to jest ciekawy zbieg okoliczności też.
No, to prawda, prawda?
No, naprawdę.
Ale to jakby, to jakby też jest fajnie, bo właśnie jesteśmy dzisiaj trochę po posiedzeniu jury i tam dobieramy dla Państwa, selekcjonujemy. Myślę, że wyniki będą bardzo ciekawe i już jedenastego grudnia dowiemy się, kto zdobędzie Grand Prix, ale też w związku z tym, że jury ma, że jury ma prawo jakby przyznawania swoich własnych wyróżnień, to jestem ciekawy, na co my zwrócimy uwagę. Tego jeszcze nie wiem, bo my bardzo mocno sobą dyskutujemy. Czasami się zgadzamy bez słów, ale czasami myślę, że ta dyskusja, zwłaszcza kiedy przyjdzie do wyboru tej jednej, jedynej realizacji, która naszym zdaniem najlepiej odpowiada na te wyzwania właśnie życia w architekturze, to myślę, że się nieźle pokłócimy.
Tak, to jest szale, takie Grand Prix to jest szalenie zobowiązujące, prawda? To jest pięć lat.
Mhm. No.
Um, jeden, jedna realizacja. Jestem sam ciekaw, z czym przyjdziemy na to ostatnie posiedzenie.
Mhm. Mhm. Szanowni Państwo, w międzyczasie e, czytajcie książkę, czytajcie też architekturę. E, tak jest, bo nowy numer właśnie wychodzi i pierwszy raz w historii mamy dwie różne okładki.
Czytajcie. To ja może.
I tak chyba już będzie. Także życzę Państwu, żeby Państwo na przykład oglądając w Empiku pomylili się, kupili dwa razy, bo wtedy zawsze można ten drugi numer podarować sąsiadowi, bo też chodzi o to, żebyśmy w większym gronie zaczęli dostrzegać tą architekturę, czytać o niej, rozmawiać i może się czasami tak w mądry, fajny sposób nie zgadzać, ale na pewno nie przemilczeć. Szanowni Państwo, dziękuję bardzo Grzegorzu, dziękuję Ci za rozmowę.
Ja też bardzo dziękuję.